Tematem tego filmu jest ostroga piętowa, czyli jak sobie poradzić z ostrogą piętową. I teraz jakie są dolegliwości bólowe związane z ostrogą piętową, już Wam tutaj pokazuję i zaraz zrobimy to, co możemy sobie zrobić, czyli mamy ostrogę piętową, piętową, nie będę tutaj wnikał, tutaj pokażę troszeczkę więcej nogi, nie będę tutaj wnikał w szczegóły związane ze zdjęciem rentgenowskim, no to można sobie wyczytać w internecie, natomiast ogólnie rzecz biorąc mamy tak jakby dwa wystające dzióbki na zdjęciu rentgenowskim, jeden gdzieś tutaj, drugi tutaj. Mamy ostrogę piętową dolną, ostrogę piętową górną, natomiast zasadniczo najczęściej spotykana jest to ostroga piętowa dolna i przy ostrodze piętowej dolnej po prostu jak postawimy krok, to mamy mniej więcej w tym miejscu taki potworny ból, jakbyśmy na gwoździa nadepnęli. No i powstaje pytanie, co z tym fantem zrobić. <clears throat> Z punktu widzenia medycyny takiej klasycznej, z punktu widzenia lekarskiego, najczęściej stosuje się jako formę leczenia zabiegi fizykoterapii i takie najskuteczniejsze zabiegi to jest tak, ultraźwięki oraz y, ostatnio modna fala uderzeniowa. Fala uderzeniowa w pewnych sytuacjach jest bardziej skuteczna aniżeli ultraźwięki, ale wszystko zależy od e, konkretnego przypadku. No i teraz e, zasada ogólna, jeśli chodzi o leczenie, to jest tak jak mówię, z punktu widzenia medycyny tak się leczy. Jeżeli pomoże dobrze, jeżeli nie pomoże, pacjent ma problem. <clears throat> Ja za pomocą ćwiczeń podchodzę w inny sposób, staram się zrozumieć cały mechanizm tej ostrogi piętowej, na czym to polega, bo wychodzę z założenia, że ostroga piętowa z powietrza się nie wzięła. I teraz lekarz to troszeczkę inaczej tłumaczy cały proces powstawania ostrogi piętowej, ja troszeczkę inaczej. I <clears throat> jak to jest ogólnie tłumaczone? Ogólnie jest to tłumaczone w ten sposób, że tutaj mamy przyczep rozcięgna podeszwowego, bo cała stopa jest pokryta rozcięgnem podeszwowym. Jest przyczep rozcięgna podeszwowego już tutaj do pięty i w momencie przyczepu do pięty e, te tkanki tak twardnieją, rogowacieją. Jak one za mocno zrogowacieją, to powstaje stan zapalny, one się rwą, powstaje ogromny, ogromny taki ból. <clears throat> To jest takie proste, klasyczne wytłumaczenie, albo coś wokół tego tematu, czyli może być ciut inaczej, ale idea jest mniej więcej taka sama. Moje tłumaczenie jest zupełnie inaczej, inne, ponieważ zawsze zadaję pytanie, skąd się wzięło napięcie rozcięgna podeszwowego, tak? Czyli staram się wejść głębiej, skąd się wzięło zapalenie rozcięgna podeszwowego. I tak jak mam pacjentów, to ból jest tutaj, a problem niekoniecznie musi być tutaj, bo lekarz myśli tak, ból jest tu, problem jest tu. U mnie Niekoniecznie musi być tutaj problem. Problem równie może być gdzie indziej. Jak mam pacjentów, to bardzo często problem albo jest gdzieś tutaj w środku stopy, tutaj, albo problem jest gdzieś w łydce. Może być z przodu, tutaj od wewnętrznej strony, najczęściej tutaj gdzieś od zewnętrznej strony. No i teraz jak leczyć tę ostrogę piętową? E, moimi sposobami. Otóż u mnie zasada ogólna jest tego typu, że napięcia, które powstają tutaj na rozcięgnie podeszwowym, one wynikają stąd, że ta stopa, ona jest cały czas ponapinana, czyli tu jest jakiś skurcz, który powoduje, że te kości się do siebie zbliżają. Czyli jeżeli jest ręka w ten sposób, to robię taki skurcz i tu wszystko jest ponapinane. Teraz cała zasada polega na tym, żeby rozluźnić. Jeżeli skupimy się na rozluźnianiu tego tutaj miejsca, no to możemy uzyskać efekt, jak to się mówi, prawidłowy i niekoniecznie prawidłowy. Natomiast mnie interesuje w tym układzie obszar od czubków palców aż po kolano. Ten obszar, żebyście lepiej widzieli. Od czubku palców aż po kolano. Czyli u mnie terapia zaczyna się od terapii palców. Czyli biorę sobie palce i to, co Wam pokazywałem na palcach, rozciągam je, masuję, prostuję. Jak się okaże u pojedynczych osób, to u mnie te palce wszystkie się ruszają. U innych osób może się tam część palców nie ruszać, mogą być jakieś haluksy, które powodują deformację stopy, powodują złe wzorce ruchowe, duże ograniczenia ruchomości. Zobaczcie, ten pal, ten tutaj, ten pal, ten, ten, ten haluksowy pal, zobaczcie, tu i tu jak się on rusza, tak? Teraz jeżeli popatrzycie w tym ujęciu, jak się on rusza, zobaczcie, na zewnątrz jak on idzie, tak? A jaki tu jest potężny obszar, tak? Tu. Prawie, że on tutaj zostanie wyrwany ze skóry, tak? I to jest zakres ruchu. Osoba, która ma haluksy, no to tutaj się niewiele ruszy, albo w ogóle, albo niewiele, taki zakres ruchu. To powinien być taki mięciutki zakres ruchu. <clears throat> To mamy jedną rzecz. I teraz te palce sobie tutaj góra, dół, góra, dół, góra, dół, na boki, w koło w jedną stronę, w koło w drugą stronę. Kolejny temat to jest staw skokowy. <clears throat> Bardzo często u osób, które mają ostrogę piętową, a szczególnie jeszcze, które prowadzą jakieś tam stresującą pracę, ten staw skokowy jest mocno zablokowany. Więc ten staw trzeba odblokować. Czyli znowu góra, dół, góra, dół, góra, dół. Tym razem zajmujemy się stawem skokowym. Na boki, w koło w jedną stronę, w koło w drugą stronę. Jeszcze raz góra, dół, góra, dół, góra, dół. Na boki, <clears throat> w koło w jedną stronę, <clears throat> w koło w drugą stronę. Ja to Wam pokazuję szybko, ale najczęściej to jest tak no dwadzieścia trzydzieści powtórzeń. Jeżeli ktoś ma taki zakres ruchu jak ja, <clears throat> to ma sprawę wygraną, bo sobie tak usiądzie i zrobi. Dotknie stopy. No a gorzej jest u osoby, która chce dotknąć stopy, a zakres ruchu jest ty, tu, tu jest zasięg ruchu, tak? Więc ta osoba tego nie jest w stanie zrobić. Więc można poszukać innych rozwiązań. Najczęściej najlepiej by było, gdyby druga osoba była i to robiła. <clears throat> Kolejna rzecz to zajęcie się łydką. Czyli tutaj mamy dostęp do wewnętrznej części łydki, masujemy wewnętrzną część łydki, tutaj. I jeżeli ułożymy inaczej nogę, to mamy dostęp do zewnętrznej części łydki. Masujemy zewnętrzną część łydki. To wszystko ładnie wygląda, jak ja pokazuję. Nie wszystkie osoby mają dostęp do nogi tak jak ja. W związku z tym tworzymy sobie dostęp do nogi w taki sposób. I w tej chwili mamy od środka i od zewnątrz dostęp tutaj, tu, na zewnątrz i od środka, tak? Mamy dostęp do łydki i to ma być mięciutkie jak pupcia niemowlaczka. Jeżeli jest twarde, to znaczy, że są jakieś tam napięcia i bardzo często przy ostrodze piętowej są tutaj napięcia <clears throat> po <clears throat> zewnętrznej stronie, czasami po wewnętrznej stronie łydki. Te wszystkie napięcia trzeba rozluźnić. Skąd te napięcia się biorą? Napięcia się biorą stąd, że pacjent źle chodzi. Bardzo duża grupa osób źle chodzi i chodzi w taki sposób, że tak, pięta idzie niby dobrze, następnie idzie stopa, stawiamy stopę, przednia część stopy i tą przednią część stopy jeszcze palce wbijamy w ziemię i blokujemy ruch do przodu. W tym momencie jest zablokowany staw skokowy, zablokowane palce i siłowo próbujemy to rozbić. To jest najgorsze rozwiązanie. Tu staramy się, żeby to <clears throat> było w ten sposób. Tu i stopa ładnie się przesuwa, przesuwa. <clears throat> Na pewno w oddzielnym filmie nagram cały proces chodu, żebyście to lepiej wiedzieli. Ale to, co dzisiaj chciałem Wam pokazać, to to, żebyśmy patrzyli na ostrogę piętową nie punktowo, tylko żebyście patrzyli na ostrogę piętową kompleksowo, jako problem od kolana aż do czubków palców. W niektórych sytuacjach może być to problem od biodra aż do czubków palców. Bardzo często tutaj po zewnętrznej stronie jest taka taśma mięśniowa, która ona jest bardzo silnie napięta, blokuje ruch, jest dużo problemów. I teraz <clears throat> cała idea mojej terapii polega na tym, żeby za pomocą masażu rozluźnić wszystkie które napięte tkanki, które tutaj są, czyli rozluźniamy wszystko to, co tutaj jest do, do rozluźnienia. Rozluźniamy staw skokowy, rozluźniamy stopę od spodu, od góry również, z boku też rozluźniamy, rozluźniamy palce i wyginamy palce i tutaj, tylko to wszystko musi być mięciutkie, rozluźnione, napięte. Teraz jeżeli to się nam uda fajnie zrobić, no to wtedy jak idziemy do chodu, to rozluźniamy podczas chodu staw skokowy i bóle powinny bardzo wyraźnie <clears throat> złagodnieć. Teraz, ponieważ ostroga piętowa, no jak kogoś tam boli, no to mamy również takie dolegliwości bólowe podczas chodu, więc żeby te dolegliwości bólowe podczas chodu zmniejszyć, no to dobrze było, żeby ten człowiek mniej chodził. Czyli trzeba <clears throat> sobie na czas terapii znaleźć takie mięciutkie obuwie, może nawet pod piętę podłożyć jakieś takie wkładki filcowe, e, powiedzmy na tydzień, dwa albo i na trzy tygodnie, żeby ten punkt rozłożyć, ten punkt bolesny rozłożyć na większą powierzchnię. Wtedy nas będzie mniej bolało, nie będziemy drażnić tego miejsca bolesnego. I kolejna rzecz, która jest ważna, to podczas chodu <clears throat> staramy się nie walić piętą w podłoże. Dużo osób chodzi, tak jak ja <laughs> zauważam, w taki sposób, że piętą wali w podłoże tak, jakby chciało tam dziurę wykopać. Każdy krok to jest walenie i dziura, i walenie, dziura. Mamy przejść mięciutko, a nie łup, łup, łup i się cała ziemia trzęsie. Więc te osoby, które miały taki wzorzec chodu, że ziemia się trzęsła i te osoby waliły w podłoże, no to muszą zmienić chód na taki koci bardziej i delikatnie, mięciutko, wtedy też będą mniejsze dolegliwości bólowe. Jeżeli dolegliwości bólowe <clears throat> się zmniejszą, wtedy jest inna jakość chodu, inna chęć życia i jest zupełnie inaczej. I pamiętajcie o tym, to co Wam dzisiaj powiedziałem, że problem w ostrodze piętowej niekoniecznie musi być tutaj, bo tutaj to jest efekt powiedzmy medialny, finalny, natomiast cały proces poprzedni to jest napięcie tego tutaj mięśnia, to ten mięsień tutaj, mięsień rozcięgno-podeszwowy, bo tutaj jest grupa mięśni, jest rozcięgno-podeszwowy, to możemy sobie <clears throat> rozcierać piłeczką do tenisa albo taką inną. Ja zaczynam od takiej miękkiej piłki, to jest miękka piłka, potem bierzemy coraz twardszą, coraz twardszą, coraz twardszą, aż w końcu twardą. Możemy też jeździć po piłeczce stopą, tak? I też takie efekty fajne uzyskamy. I teraz jeśli chodzi o terapię, ja Wam pokazuję na zdrowym ciele, więc na zdrowym ciele to jest inaczej. Ja tam nie mam żadnej ostrogi piętowej, tylko pokazuję, więc na zdrowym ciele to jest inaczej. Natomiast chore ciało, to pamiętajcie, zakres bezbólowy. Nie wchodzimy w zakres bólowy, bo można się łatwo przejechać i zamiast sobie pomóc, zaszkodzicie. I malutkimi kroczkami do przodu. Nie oczekujcie czegoś takiego i nie próbujcie powtarzać mnie, że mi czasami się udaje, że pacjent no, ma, tak jak dzisiaj pacjentka miała przy ostrodze piętowej prawie no, sto procent poprawy, czyli zakres bólu jaki był, to się zmniejszył praktycznie do zera. To się rzadko zdarza, fajnie, że się zdarza, no się rzadko zdarza. Natomiast nawet dziesięć do dwudziestu procent to jest dużo, jak to się mówi, lepiej. Miałem taką pacjentkę, u której no, zakres ruchu no, praktycznie niewiele się zmieniał, <clears throat> ale na przestrzeni tygodni, miesięcy, nie zakres ruchu, ten zakres bólowy się niewiele zmieniał, a na przestrzeni tygodni, miesięcy ten zakres bólowy zmniejszał się, zmniejszał, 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 a w końcu ból całkowicie znikł, ta pacjentka chodzi elegancko. Więc nastawcie się na długoterminowe działanie, a nie na krótkoterminowe. Krótkoterminowe to jest, jak to się mówi, jest szybko, Najczęściej niedokładnie, a tu trzeba zrobić przy ostrodze piętowej, przy innych tego typu schorzeniach wolno i precyzyjnie. To musi być precyzja laserowa. I wtedy, jeżeli tak podejdziemy do tematu, mamy bardzo, bardzo duże szanse i prawdopodobieństwo na to, że chorobę uda się opanować i wyleczyć. <clears throat> To tyle w tym temacie. No właśnie, tutaj pani Iwona D. Ostroga piętowa jest bardzo bolesna, ważne jest miękkie obuwie, to podstawa. Ja może za mało zwróciłem uwagi, właśnie ma być miękkie obuwie, tak? Miękkie obuwie, nie twarde, tylko miękkie. Miękkie obuwie, wtedy jesteśmy na dobrej drodze do zdrowia. <clears throat> Ćwiczenia <clears throat> na stopę, bo tutaj dużo osób mnie pyta, to powiedzmy mamy dwie grupy ćwiczeń. Jedna grupa ćwiczeń to są takie ćwiczenia siłowe, nie wiem, podskoki, przysiady, tak jak w balecie, różnego rodzaju prace na stawie skokowym. To są ćwiczenia siłowe, siłowo-sprawnościowe. Natomiast jeżeli mamy ostrogę piętową, to te ćwiczenia siłowo-sprawnościowe to zostawiamy sobie na, powiedzmy, na deser, na koniec terapii, czyli najpierw naszym celem jest likwidacja bólu. Jeżeli naszym celem jest likwidacja bólu, to robimy te ćwiczenia, które nie generują bólu. Ćwiczenia, które nie generują bólu, to są ćwiczenia bierne. Zakładamy sobie nóżkę na nóżkę, <clears throat> chwytamy tutaj, druga ręka, zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy na boki i w koło. W jedną stronę, w drugą stronę znowu zginamy, prostujemy, zginamy, prostujemy na boki, w jedną stronę i w drugą stronę. I to samo możemy zrobić z palcami, chwytamy tu, żeby nic nam się nie ruszało i palce. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, na boki, w koło w jedną stronę, w drugą stronę. Teraz jedna uwaga, na <clears throat> którą chcę Wam zwrócić uwagę, tak, uwaga, na którą chcę Wam zwrócić uwagę. Jedna rzecz. Pamiętajcie o zakresach ruchu w stawach stopy. Właśnie tu mamy jeden taki długi staw. Ja to robię, bo to jest pięć stawów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przy każdym palcu jest jeden staw. I teraz, jeżeli ja zrobię tak, tutaj o, zobaczcie jaki zakres ruchu jest, to prawie dziewięćdziesiąt stopni. Jeżeli docisnę, to jest tutaj prawie dziewięćdziesiąt stopni, siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt stopni pomiędzy stopą, a tutaj czubkami palców. Ma być tyle. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać, ale to tak mniej więcej ma być. Czyli jeżeli ja sobie <clears throat> zrobię taki, no powiedzmy, siat japoński w ten sposób, o, zobaczcie. Ja sobie bez żadnego problemu uzyskuję kąt dziewięćdziesiąt stopni, nawet i więcej, tak?
Jeżeli ktoś tego nie ma, ma przegrane, no to jest praca, żeby do takiego zakresu ruchu doprowadzić. Druga część to zakres ruchu w stawie skokowym. I ten zakres ruchu w stawie skokowym, zobaczcie, jaki jest u mnie. Może w ten sposób Wam pokażę. Zobaczcie. Pomiędzy stopą a podudziem. W tej chwili jest około kąt około czterdzieści pięć stopni. Jeżeli docisnę, to jest prawie jak w manekinie sześćdziesiąt stopni. Tutaj ten zakres ruchu, prawie jak u manekina sześćdziesiąt stopni. I taki powinien być zakres ruchu w normalnym, zdrowym ciele. Jeżeli ktoś nie ma takiego zakresu ruchu, no to chociaż żeby miał trzydzieści stopni, a najlepiej tak między trzydzieści a czterdzieści pięć, czyli ta, taki zakres ruchu. O, tyle. Tu nie musi być tyle, natomiast tyle dobrze by było, żeby było. Jeżeli ktoś ma zakres ruchu dziewięćdziesiąt stopni albo blisko dziewięćdziesiąt, czyli tam yy, dziewięćdziesiąt, może tam dziewięćdziesiąt plus pięć, dziesięć stopni, to to jest za mało. To wtedy będziecie mieli przy każdym kroku blokadę i będą problemy z wchodzeniem po schodach, ze schodzeniem ze schodów, wstawanie, siadanie, tysiące problemów będzie, więc żeby tego nie było, to trzeba po prostu te zakresy pogłębiać, czyli masaż, rozciąganie, masaż, rozluźnianie, rozciąganie, masaż, rozluźnianie, rozciąganie. To <clears throat> tyle w temacie. Tutaj patrzę na czas, następny pacjent czeka, więc muszę kończyć. Gdyby ktoś tam miał jakieś pytania, a nie zdążyłem odpowiedzieć, to piszę śmiało pod spodem w opisie filmu. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.